Witam was ponownie z strony Halavander i gramy dalej w Dead Space dwa. Wiecie co, doszedłem do wniosku, dlaczego w dwójce byłem taki mniej bojaźliwy i tak dalej. Jedno słowo.
Exiting zero gravity.
Alkohol. Zero grawitacji.
Entering zero gravity.
Tia. Coś słyszałem. A to ty, mały gnoju. Znaczy mały jak mały. <laughs> Cześć, mały. A, mogę skakać, tylko tym. Yy, kontrolem, myślałem, że altem. Yy. Dawaj mi pieniądze! Twoje pieniądze! Nie, nie, nie pójdę. Co mogę z tym zrobić? A mogę beczuszkę użyć. Czekajcie, bo sprawdzę, co tutaj jest. I wydaje mi się, że nadal jest za głośno, więc przyciszę jeszcze raz, przepraszam, że zrobię to na wizji. Dopiero teraz, teraz zdałem tego sprawę. Voice nie... Albo voice też. Wszystko! Ja tu rządzę. Rozumiano? <laughs> Okej, mam nadzieję, że teraz będzie absolutnie dobrze. Zauważyłem, że mój głos jest stosunkowo bardzo cicho. W każdej grze, nie tylko w tej. To jest winda tylko. Ja tam. Eee, co mam zrobić? Nie mam tędy iść? Nie mam tędy iść. Co ja mam zrobić? A, tędy! Pokazuje mi ścieżkę właściwą. A, i tu bym ominął jakiś przedmiot. Kasę. Money, money, money. So funny. It's a rich man's world. Dokąd ty mnie prowadzisz? Dziwna ścieżko. Tędy? A to było stacji do odnowy, to super. A, i ten kontrolka, okej.
Centrifuge power offline. Please attach generator modules manually, then return to the station.
Okay. A, to ten mam przesunąć w ten sposób. Ding. What the... Aha. What? Co mam spowolnić? Poczekaj, zaraz ci dojdę, koleś.
Generator module attached. Centrifuge power offline. Please attach generator modules manually, then return to the station.
Znowu ty?
Nie sięgnę? Nie, za... O, pff. Przepraszam. Wolę rozwiązanie w trójce i w dwójce jednak.
Generator module attached. Centrifuge power restored.
A trita la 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 la. Jestem za blisko. Przecież słyszałem tu jeszcze jednego.
Centrifuge activated. Re-establishing balance with planetary cargo. Gravity restored. Entering vacuum.
Okej, mamy stazę. Stasis. Danger! Oj, już nie mam powietrza, powietrze mi się kończy. Rany.
You're doing great, Isaac. Centrifuge and gyros are both one hundred percent and stabilized. Now get out of there and focus on the engine. I don't know how much time we have left.
A, pff. Nie mogę go spowolnić? Chcę pociski. Ale nie mam tego, tlen mi się kończy, kurwa, jestem idiotą totalnym. Coś tam, zmęczyłem się? Zginę. Kurwa mać! Nie mówcie już od początku. Proszę was, nie mówcie. No ładuję. Okej. A, już ustaliliśmy. Nie, nie ustaliliśmy się. Co jest? Nadal mogę chodzić sobie, tak? Co się dzieje? A, drugie! Kurde, no. Ludzie. Co ja zrobiłem? Okej, ten mały miszmasz mi poplątał już w głowie. Drugi nie jest podmontowany. Naturalnie. A, a, a możemy zobaczyć to, czy użyliśmy tamtej beczki. Nie tutaj, tutaj! Nie, zmontowane są! What the hell?
Nie rozumiem. Czy ja mam dalej iść, kurczę? Jestem, jestem głupi, przecież mogłem sprawdzić tym. Tak, ja mam dalej już iść! Kurczę, jestem, przepraszam was serdecznie, jestem idiotą totalnym. Yy, na pewno? Jak? Nie, niemożliwe, bo nie miałem wyłączonego tego. Włącz to, Isaac! Coś się zepsuło. Gravity well activated. Earth... Nieprawda, nie jest... Grawi... Nie ma grawitacji. Błąd w grze chyba. Poczekajcie momencik. Ja mam wracać! Ludzie! Tędy mam iść. Okej, czyli ja jestem tym kretynem, który nie wie, o co chodzi. Okej. Okay. Czyli... No jak zawsze w sumie. Ech, nie podspojrzałem, która jest godzina. A, myślałem, że już coś nas przyatakowało. Śmiercionośnym gazem śmierci. Oczywiście śmiercionośny gaz śmierci jest tylko śmiercionośny. Krew. O ty chamie pierdolony! Mam cię! Chomidło. Co to było? Chciałeś mnie zaprosić na randkę, to, to nie w ten sposób, chłopie. Stąd wyszedł. Pamiętam to z zwiastunu. Ktoś powiedział, że poszedł, przechodził się gdzie, gdzie indziej, bo mogę coś znaleźć. Tak, masz rację. Człowieku znikąd. Tylko oczywiście wyskoczy mi tu pięć obcych teraz. Raz, dwa, trzy. Pięć obcych. Nowy program na Disney Channel. Pięciu obcych, powinno być, nie pięć obcych. Zaraz nie! Pięcioro obcych chyba. Nie znałem półek. Ten obcy jest w sumie, tak? Nie.
Ile? A trita la la la. Ktoś mi też poradził, żebym tych małych chamów nie deptał. Z prostego powodu, że to, to nie jest tak silne jak w dwójce, nie ma sensu. Spok, pamiętam, że to jest bench i se ulepszymy broń. Oczywiście, że pulse gun. Oczywiście, że damage. Hmm. A, pierdolę to. <laughs> Wiecie. Co mnie tam? Lubię ten karabin, jest dobry, silny. Teraz będziesz silniejszy. sto amunicji, świetnie. Pewnie ominąłem z piętnaście tych kuleczek malutkich, zwanych jądrami. Nie, co ja mówię, nie! Nie! Nie, to o.
Nick, can you hear me?
O!
It's Kendra. They attacked me, I ran for it, and Hammond just... <sighs> He just disappeared.
Kendra? Where are you?
Nice to see you're alive and well, Hammond. I've barricaded myself in the computer core. I can hear them moving outside, but I don't think they know I'm in here. I can log into everything from here. I hacked the route and found some reports from the colony. Even before they cracked the planet, the colonists were experiencing widespread dementia. It seems to be related to some artifact they found on the planet.
Znaczy nie znamy go. O!
Something called the marker.
Dokładnie.
I'll keep looking. I've got your location and I'm going to unlock the door to fuel storage. You can get to the engine chamber from there.
Okej, ruszamy w takim razie. Yy, tak, wiecie co? Zapiszemy, zrobimy zakupy w sklepie, jeszcze raz zapiszemy. Nie chcę mieć takiego czegoś, że na przykład wyskoczy mi z tyłu jakiś niemilec. A w którym to już nie ma takiej możliwości zapisu. Dziwna sprawa. Automatycznie są zapisy. Inven- inventory. Wiecie co? Ja powinienem sprzedać całkowicie plasma cuttera. Tak chyba zrobię i kupię sobie w cholerę amunicji do guna tego. Nie, nie chciałem, chciałem cofnąć się, przepraszam. Tak, ja, ja tak zrobię, tak, zrobię tak. Mhm. Nie kupię linowego, dużo mi ludzi mówi, żebym kupił linowy, nie kupię. Złoty ten, okej. Tak, jestem pewien. Medium, nie, to... A small, to sprzedamy small. Okej.
Plasma cutter. Rifle nie. sto, sto. Flame fuel tego też nie potrzebujemy. Yy, Okej. Yy, w takim razie. Nie, mówicie, żebym kupił nowy. Nie, nie, nie kupię tego. Nie, nie, nie widzę potrzeby. Przepraszam was, ale po prostu nie. Ym, kupimy medpacka jednego. Dwa razy. Pulse round jeszcze raz, dwa. A to już nie kupię. Trudno. Dobra, koniec. Okej, po prostu ten karabin mi bardziej odpowiada. Szybszy, mobilniejszy. A i tak z tamtej broni nie korzystam i zdobywam niepotrzebną ilość amunicji. Tędy? Nie, tędy. Okej. Co, ja przenoszę już do innego rozdziału? O nie, brak powietrza.
Entering vacuum.
Zgadza się.
Entering zero gravity.
O, to ciekawe wymyślili akurat. Eee, o, ty. Czego tu szukasz? Wow, ładnie go pokiereszowaliśmy. Eee, tędy? Tutaj? Tak, tędy.
Exiting zero gravity.
Ty tu zostań, dobra?
Exiting vacuum.
Tak, posłuchał mi Luszek. What the fuck? Schemat. Medium medpack. O mój Boże, ile mięsa tutaj. Czy to będą plujki? Kwasowe? No nie, tędy mam iść. Ty jeszcze leż tutaj. Odpoczywaj.
Okej, ja, ja myślałem cały czas.
This is Temple. Screw the engine. I can't restart it by myself, and with all the other shit going on, it's obvious this is sabotage. I'm heading for the bridge, and then I need to find Elizabeth. I gotta get her off this ship. It's not safe.
Okej. Elizabeth. Jakaś. Czyżby żona? Oczywiście na dół zjeżdżamy. W głąb serca ciemności. Najbardziej denerwuje mnie jeden fakt. Wyskakiwanie od tyłu. A nie możemy po tym biegać. Spadli? Okej. Spadli! Żyjesz czy nie? Dobra. Okej. Szmata pierdolona! Hej, widziałem cię! Tędy, okej, zjeżdżamy jeszcze niżej. Oczywiście marnuję amunicję. Żyjesz? Wolę stazę jednak nie. Hamidła małe! Co jest tutaj? A, ja tu mogę użyć ogniwo! Nie, nie mam ogniwa. Mam? Hm. Jako że amunicji nigdy za wiele. Tego użyjemy. Szmato pierdolona. Słyszę cię za drzwiami. Ha, ha, ha. Z miłością. Halavander. River. Słyszę, coś tam chodzi.
A, już nie muszę ich deptać. Coś mi tu wyskoczy, tra la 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 la, a ja was zajebię, bo tak mi się chce. Sobie zaraz ginie, tra la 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 la, rozjebałem wszystkich, kaka kanistrem. Przepraszam, przepraszam. Ale pięknie śpiewałem. Pavarotti po prostu. To się nie umywa. Okej, tu jest zapis i mi się wydaje, że nagrywam już dostateczną ilość czasu, więc na razie wam ciepło dziękuję za oglądanie bardzo serdecznie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemanko.